Siema ludziska, z tej strony się kłania ponownie Szogo, a dzisiaj wam pokażę, jak zagrać w Painkillera wersję Overdose, czyli późniejszą odsłonę przez internet. Najpierw standardowo wam pokażę, że działa, czyli wchodzimy w multiplayer, join server, internet. Jest tylko mój serwer! Postawiłem serwer, dorzuciłem tutaj dwa boty, więc macie się z kim postrzelać, jest to proste, F F A, działa, działa. Dobra, więc y, jak to zrobić? Y, no więc y, musicie sobie wejść w folder bin, już tu wam pokazuję który. Wchodzicie sobie na przykład Steam, Steam Apps, co nie? Tu macie common folder od Painkillera i folder bin was interesuje, czyli po prostu folder od gry Painkiller Overdose, widzicie? Y, I tutaj podfolder bin. Więc y, musicie wejść tutaj w trzy pliczki. Pierwszy to jest Overdose Engine, później Overdose Engine Editor i Overdose Engine Server. Te trzy pliczki was we folderze bin interesują, co nie? Możecie je otworzyć notatnikiem, możecie je otworzyć hextechem, wszystko jedno. Szukacie po prostu w notatniku tutaj, jak już jesteście w tym pliku, to widzicie na przykład Overdose Engine, szukacie po prostu tutaj gamespy kropka com, czyli kopiujecie sobie na przykład tutaj z strony, mieć sto procent pewności, klikacie Ctrl plus F, żeby wam szukało, wklepujecie GameSpy'a, strzałeczka i tu wam powinno wyświetlić. Ja już mam podmienione, jak widzicie tutaj na OpenSpy'a, czyli po prostu jak wam znajdzie GameSpy kropka com, podmieniacie na OpenSpy kropka net. Wszystkie trzy pliki robicie to samo, po prostu włączacie grę i widzi wam po prostu tutaj już serwer do gierek, jak widzicie, po prostu działa. Aktualnie jest tylko mój serwer, no mówię, dorzuciłem dwa boty. Poza tym trzeba wrzucić tutaj taki modzik Pro Overdose, po prostu dodaję kilka fajnych opcji, dokładnie mówiąc Pro Overdose zero cztery jeden, tutaj tą wersję do aktualnej wersji i po prostu wbijacie, gracie, nie ma żadnej filozofii. Moda jak ktoś wrzucacie do folderu data, czyli wchodzicie w folder Painkillera, Overdorsa, folder data, rozpakowujecie i tutaj wrzucacie i wszystko wam już powinno śmigać. No to w sumie tyle, jak coś, linki będą w opisie pod filmikiem.